Witajcie, idziemy na górę. Szpachlujemy, ogarniamy zabudowę karton gipsową, przygotowujemy pod malowanie wszystko, bo chcielibyśmy jeszcze w tym roku ogarnąć temat strukturki na ścianach, a więc jakiejś farby, którą tutaj natryskamy agregatem, bo nie będziemy wałkiem jechać. Ni wuja, nie ma takiego koleżki w mieście, który mnie przekona do tego, żeby taki metraż lecieć wałkiem, głupiego robota. Nie będę się męczył. Kupię agregat, wymaluję i go puszczę na OLX-ie. Bo wypożyczyć się nie opłaca, słuchajcie. Taki agregat potrzebujecie na z 3 dni minimum, nie? Żeby polecieć takie 800-900 metrów kwadratowych malowania, albo nawet 1000, to z 3 dni spokojnie. Gruntowanie, malowanie pierwszy raz, drugi raz. Agregatem ogarniecie to w 3 dni bez najmniejszego problemu. Wałkiem nie. Wałkiem zajedziecie się, nie? Zawałkujecie się na śmierć. Ale jak ktoś lubi budować mięśnie, to bardzo spoko opcja, nie? I ja wolę ten etap przyspieszyć i pomalujemy to wszystko agregatem, bo po prostu jest to szybsze. Myślę, że efektywniejsze i gdzieś po nabraniu jakiejś wprawy po prostu ładniej to będzie wyglądać, tak mi się wydaje. Nie? Już też widziałem kilka realizacji, jak ludzie malowali agregatem i fajnie to wychodzi. Gdzieś przećwiczyć to sobie w garażu. Zacznę od garażu, przylecę garaż, żeby się nauczyć, jak tą dyszą operować, a potem pójdę na pokoje, <laughs> malować resztę pokoi. Będzie trochę zabezpieczania, no ale tak jak mówiłem, wypożyczyć się nie opłaca, bo za jakieś 3-4 dni wypożyczenia takiego agregatu zapłacicie 1200 zł, gdzieś tak mniej więcej, pewnie minimum 1200 zł. Natomiast jak kupicie takie urządzenie, to musicie wydać około 2000 zł i myślę, że za 1500 zł puścicie, więc niewielka oszczędność, ale jednak oszczędność, nie? A jak zechcecie, to możecie sobie to ustrojstwo zostawić do jakichś późniejszych prac remontowych, odświeżania gdzieś pomieszczeń w przyszłości, aczkolwiek agregat dobrze wykorzystywać, jak macie pustą przestrzeń, bo zabezpieczanie tutaj zajmuje więcej czasu niż samo malowanie.
Ale to za chwilę, to malowanie jeszcze, bo jeszcze trochę musimy tutaj ogarnąć tematów, bo jeszcze nie wszędzie mamy to poddasze pokończone. Widzicie, nad moją głową jest sufit, on już jest zaszpachlowany, jest już położona gładź, jest już wyszlifowany. Tutaj tą strefę mamy przygotowaną do malowania, no bo tu wjedzie barierka za kilka dni właściwie. Od momentu, kiedy nagrywam ten materiał, bo nie wiem, kiedy wam go wrzucę na YouTube'a. I tutaj byśmy nie doszli w tym miejscu, słuchajcie, z rusztowaniem, które gwarantuje po prostu bezpieczeństwo pracy, nie? No jest cholernie wysoko, drabiny się nie porozstawia, do sufitu byłoby ciężko sięgnąć. Na rusztowaniu to ogarnęliśmy, wyszpachlowaliśmy, gładzią objechaliśmy, również tą ścianę objechaliśmy całą gładzią. Tu jeszcze jakieś drobne poprawki są, bo gdzieś tam zahaczyłem żyrafą przy szlifowaniu i jakby trochę trzeba będzie ponaprawiać. Natomiast na poddaszu dzieje się sporo i plan jest taki, żeby ten rok zamknąć już wymalowanymi wszystkimi pomieszczeniami, bo na razie mamy gładź położoną tutaj w pokoju syna, znaczy nie gładź, są wyszpachlowane taśmy pozatapiane na łączeniach, przygotowane pod zagładziowanie tego i przyszlifowanie tego wszystkiego. Zostało nam to pomieszczenie do ogarnięcia, tu już jest okno obrobione gdzieś tam wstępnie, te narożniki zewnętrzne, no zostały narożniki wewnętrzne, łączenia do zaszpachlowania, taśma amerykańska, stosujemy taśmę amerykańską, tough tape, bardzo fajne rozwiązanie, bardzo sztywne, no generalnie naprawdę amator sobie z tym poradzi. Ja to robię pierwszy raz, słuchajcie, i bez większego problemu. Pewnie tu się znajdzie jakiś tam znawca, który się czepi zaraz, że coś jest nie tak i w ogóle, że jest zjebane i w ogóle nie. Może tutaj elek nie ma. No nie ma elek. Wiem, że nie ma. No i co z tego? Będzie pękać, wiem, będzie pękać. Tak, będzie pękać. No ale pęknie to pęknie, nie? Ja się takimi rzeczami nie przejmuję. Zobaczymy. Po kilku latach nagram tego typu elementy, czy pękło, nie? Będziemy wtedy mogli sobie porozmawiać o tym dłużej. Ten pokój też mam ogarnięty. Już jest wszystko wygipsowane, łączenia, tylko przejechać gładzią, przeszlifować te ściany, przeszlifować, zobaczymy, jak one wyjdą, naprawki, zobaczymy, czy będziemy je gładziować, czy nie. No to gładź szybko idzie w gruncie rzeczy, nie? Więc może przejedziemy po prostu całość tych pomieszczeń użytkowych gładzią, ale to będziemy decydować później, bo bez gładziowania ta ściana wygląda po malowaniu, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, tak jak tutaj mniej więcej, nie, no nie wygląda źle. Są takie miejsca, gdzie po prostu trzeba gdzieś ją trochę przeszlifować, jakąś zaprawkę, naprawkę wrzucić i jechać dalej, ale nie ma tragedii z tym tynkiem gipsowym. My też sobie zaznaczaliśmy ołówkiem jakby takie miejsca, które wymagają naprawy, poprawy. Lataliśmy po tym domu, więc będziemy to naprawiać. No a potem będziemy decydować, czy to po prostu gładziować, czy też nie. No tego na pewno nie będziemy gładziować, bo ja uważam, że gładź na relgipsie to jest głupiego robota, nie? Gładź tylko na łączenia. Tu na łączenia, potem przeszlifowanie tego i to, ten karton gips, on nie wymaga gładziowania, on jest gładki. Jak ktoś to robi, to naprawdę chyba nie ma co z hajsem robić, nie? Jeżeli daje gładź na karton gipsy po całości. No ale wolność Tomku w swoim domku, nie rób ta co chce ta. No wasze pieniądze, jak chcecie tak robić, to róbcie. Ja uważam, że jest to przerost formy nad treścią, a wy się możecie z tym nie zgadzać i też będzie okej, nie? A ten korytarz też, tylko jeszcze gładź trzeba położyć, ogarnięty. No i tu na górze jeszcze jeden pokój jest do ogarnięcia, do zrobienia w całości łączenia. No tu jest, tutaj będzie szybko leciało, bo tu są duże płyty po całości położone, więc no polecimy to, słuchajcie, no jakby wyjścia nie mamy, nie? Moglibyśmy to zlecić, no znowu horrendalne, jakieś chore stawki ci fachowcy mają na rynku, więc robimy to sami, weekendami, powolutku, nam się nie śpieszy i tak się planujemy wprowadzać między czerwcem a sierpniem 2025, więc spacerkiem, powoli, bez pośpiechu ogarniemy sobie tę chałupę, zrobimy to sami, powoli, zaoszczędzając trochę pieniędzy, bo można byłoby to wszystko zlecić, wydać, jakby mamy na to pieniądze. Nie moglibyśmy to zlecić i wydać ten hajs u kogoś, żeby to zrobił za nas, ale jakby jesteśmy rozsądnymi ludźmi, jeżeli mamy trochę przestrzeni, czasu wolnego, to różne rzeczy wykonujemy sami. Nie mamy z tym żadnego większego problemu, słuchajcie, wiecie? No ale ja wiem, że nie każdy ma umiejętności, nie każdy ma zdolności i jakby nie wszyscy czują się na siłach, żeby z takim tematem polecieć. Nie jest to naprawdę nic trudnego.
Każdy sobie myślę, że z tym poradzi. Początek no, bywa trudny, bo jakby no, trochę trzeba wyczuć, nie? Jak to robić i fajnie, gdyby ktoś pokazał, jak to robić. Natomiast bez problemu do ogarnięcia temat, a można sporo pieniędzy w kieszeni zostawić. Dziś wczoraj rozmawiałem z kolegą, miał wycenę gładzi u siebie w bliźniaku, który kupił, no i mu ktoś krzyknął 40 chyba 3 zł za metr kwadratowy, nie? Gładź kosztuje grosze, bo 25 litrów gotowej gładzi to jest ten wydatek między 50 a 80 zł, w zależności od tego, jaką gładź kupujecie, a no takie poddasze to ja myślę, że z 10 wiader to maksymalnie idzie, nie? Jak ktoś ma wprawę i potrafi dobrze ogarniać tą pacę piórową i wiecie, i robi to na co dzień, to po prostu metrami się leci naprawdę mega, mega szybko, nie? I myślę, że fachowiec takie poddasze w 4 dni obleciałby na spokojnie, wygładziował wszystko. Realnie myślę, że te 200 metrów w tydzień da się ogarnąć, da się zrobić, nie? Więc jakby każdy podejmuje, myślę, że swoje decyzje. Nasza jest taka, że robimy to sami, bo mamy czas, nam się nie śpieszy, nikt nas nie goni z tą budową, nie pędzimy jak szaleni, wiecie. Mimo że i tak to szybko dość idzie, nie? Bo raptem budujemy się półtora roku, tak? W półtora roku mamy stan deweloperski, więc nie idzie to też jakoś mega, mega wolno, ale moglibyśmy lecieć dużo, dużo szybciej, gdybyśmy po prostu wszystko wrzucili ekipie i ekipa by to wszystko robiła za nas, a my byśmy jak turyści, tak jak w ubiegłym roku, przyjeżdżali na budowę, bo też mieliśmy taki okres, nie? Gdzie przyjeżdżaliśmy turystycznie porobić zdjęcia, jak to wszystko wygląda. A w tym roku zakasamy rękawy i trochę robimy sami, bo chcemy. No i trzymajcie się. Do następnego. Jeżeli nas nie obserwujecie, to zachęcam do obserwacji, bo myślę, że za chwilkę wjedzie sporo fajnych materiałów. Ja myślę, że w trzecim sezonie naszym budowlanym będzie też mega ciekawie, bo będzie meblowanie, będzie, wiecie, wyposażanie wszystkiego w tym domu. Będą jeszcze różne rozwiązania, które tu będziemy wkładać z zakresu jakiejś tam lekkiej, rozsądnej automatyki i zarządzania tym budynkiem zdalnie. Obserwujcie nas, będzie ciekawie, obiecuję. Para.